Siema, jestem Marek. Dzisiaj film, na który wszyscy czekali. Przeprowadzę test wytrzymałościowy nowego iPhone'a osiem. Sprawdzę go na przykładzie sytuacji, które mogą wydarzyć się na co dzień oraz bardziej ekstremalnie. Mój iPhone jest jeszcze zafoliowany, więc za chwilę odkleję folię i przejdziemy do testu. Zapraszam do oglądania. Zanim przejdziemy do testu, tak jak obiecałem, przygotowałem dla Was konkurs na iPhone'a osiem w wersji dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów. Aby wziąć udział, wystarczy zasubskrybować mój kanał oraz napisać komentarz iPhone i liczbę z przedziału od jeden do stu tysięcy. Osoba, która pierwsza trafi liczbę utworzoną z pięciu pierwszych cyfr numeru seryjnego tego banknotu, wygrywa. Jeżeli ktoś napisze więcej niż jeden komentarz lub nie subskrybuje mojego kanału, automatycznie odpada. Wyniki podam w komentarzu. Teraz przejdźmy do testu. Zacznijmy od podstawowych testów, a pierwszy będzie test wodoodporności, czyli w tym przypadku test odporności na whisky. Teraz naleję whisky do naczynia i zostawię telefon. Dobra, iPhone zdał ten test. Każdy trzyma klucze lub coś ostrego w kieszeni. Sprawdźmy, czy iPhone się porysuje. Zrobię to najpierw łagodnie, a później bardziej ekstremalnie. Klucz nie zrobił żadnej rysy. Teraz czas na śrubokręt. Użyję więcej siły niż wcześniej. Jestem zdziwiony, bo iPhone się nie porysował. Kolejnym ważnym testem jest sprawdzenie, jak radzi sobie z upadkami. Sprawdzę to na trzech różnych wysokościach. Najpierw upuszczę telefon z wysokości kieszeni u spodni, co może nam się wydarzyć podczas wyciągania telefonu.
Nic się nie stało. Teraz z wysokości używania telefonu na stojąco. Nic się nie stało. Ostatni test tego typu to upadek podczas rozmowy, czyli na wysokości ucha. Znowu nic się nie stało. Myślałem, że zniszczy się po tych testach i jestem naprawdę pod wrażeniem. Jeżeli przejdzie następny test, to Nokia trzydzieści trzy dziesięć będzie miała godnego następcę. Ostatni test to test nacisku. W ostatnim teście zniszczył się aparat oraz obudowa. Natomiast przód jest w nienaruszonym stanie. Do Nokii trzydzieści trzy dziesięć jeszcze trochę mu brakuje, ale jeżeli szukacie wytrzymałego telefonu, to z czystym sumieniem mogę polecić iPhone'a osiem. Dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca. Przypominam także o konkursie, o którym mówiłem na początku tego filmu i zachęcam do wzięcia w nim udziału. Jeżeli pod tym filmem będzie sto tysięcy łapek w górę, zrobimy test wytrzymałościowy Samsunga Galaxy S osiem. Do zobaczenia.